Dzień dobry. Witam Państwa w Szkole Podstawowej nr 2 w Konstantynowie Łódzkim. Mamy miesiąc kwiecień. 30 marca 2011 roku kwiecień ustanowiony został miesiącem pamięci o ofiarach niemieckiego obozu koncentracyjnego Ravensbrück. W bieżącym roku w sposób szczególny podchodzimy do upamiętniania ofiar II wojny światowej ze względu na przypadającą 80. rocznicę jej zakończenia. Historia, jeśli osobiście nas nie dotyczy, może wydawać się jedynie opowieścią, chociaż często nieprawdopodobną. Dziś pragnę Państwu powiedzieć, że z baraków ravensbrückiego obozu przesyłane były pozdrowienia dla mieszkańców Konstantynowa. Opowieść zacznę od listu, a właściwie jego koperty. Jak wskazuje pieczęć, list został wysłany z Dalikowa 26 kwietnia 1938 roku na adres Konstantynów, ulica Lutomierska 4. Adresatką jest pani Anna Burdówna. Pani Anna Burdówna w 1938 roku już szósty rok pracowała jako nauczycielka Szkoły Powszechnej w Konstantynowie, mieszczącej się właśnie przy ulicy Lutomierskiej 4. Po wojnie szkoła ta została przekształcona w szkołę podstawową nr 2, obecnie mieszczącą się przy ulicy Jana Kilińskiego 75. W tymże kwietniu 1938 roku pani Anna Burdówna nie wiedziała, że 2 lata później stanie się numerem 3048 w ravensbrückim obozie. Nie mogła przewidzieć również tego, że za 7 lat, również w kwietniu, kiedy ludzie zaczną odczuwać chwilę radości z powodu zbliżającego się końca wojny, ona będzie musiała podjąć bardzo trudną decyzję. Czy ewakuować się ze wszystkimi więźniarkami i udać się do oczekującej ją rodziny, czy też pozostać na terenie obozu do opieki nad tymi kobietami, które z powodu chorób, wycieńczenia nie były w stanie wstać i w barakach bez prądu, wody, żywności były skazane na samotną śmierć. Tych kobiet było dużo, bo ponad 2000, w tym 240 Polek. Dodatkowo krążyła pogłoska, że teren obozu jest zaminowany. Ten pobyt dla pani Anny Burdówny był pobytem nielegalnym, za to też groziła jej śmierć. Jednak pozostała. Jak napisze w powojennych wspomnieniach, Była tam wtedy bardzo potrzebna. Pani Anna Burdówna rozpoczęła pracę w konstantynowskiej szkole w wieku 20 lub 21 lat. Nie znamy dokładnie daty rozpoczęcia tej pracy, wiemy jednak, że w roku 1932 już pracowała w Szkole Powszechnej w Konstantynowie. Była to jej pierwsza praca zawodowa. Urodziła się w Łodzi 5 lipca 1911 roku. Jej ojciec Karol był felczerem, mama zajmowała się dziećmi. Dom był raczej niezamożny. Pani Anna jako uczennica udzielała korepetycji, by finansowo wspomóc rodziców. Była to jednak rodzina radosna. Pięcioro dzieci wychowywano w duchu wzajemnej pomocy i miłości rodzinnej oraz szacunku i życzliwości dla każdego człowieka. Pani Anna Burdówna ukończyła elitarne gimnazjum imienia Emilii Szczanieckiej w Łodzi, a następnie seminarium nauczycielskie z wykładowym językiem francuskim. Znała 5 języków. Będąc w gimnazjum w 1923 roku wstąpiła do żeńskiej drużyny harcerskiej imienia Baśki Wołodyjowskiej, a 2 lata później złożyła przyrzeczenie harcerskie. Od tego czasu słowa przyrzeczenia „mam szczerą wolę całym sercem służyć Bogu i Ojczyźnie, nieść chętną pomoc bliźnim, być posłuszną prawu harcerskiemu” stały się drogowskazem i celem na całe jej długie, prawie stuletnie życie. Młoda Anna Burdówna starała się rozwijać swoją sprawność fizyczną, dbała o rozwój intelektualny, przyzwyczajała się do życia w trudnych warunkach, uczyła się, jak je przetrwać, jak sobie poradzić. Realizowała postanowienie, by każdego dnia zrobić przynajmniej jeden dobry uczynek. W powojennych wspomnieniach napisała, że taka postawa nie tylko uczyła ją samooceny, ale również wrażliwości na potrzeby innych, wdrażała do systematyczności. Teraz użylibyśmy modnego zwrotu, dawała poczucie sprawstwa, tak potrzebne dla rozwoju człowieka. Do czasu podjęcia pracy zawodowej w szkole, jak i podczas jej trwania, pani Anna Burdówna zdobywała kolejne sprawności i stopnie harcerskie. Uczyła się w szkole instruktorek na Buczu, uzyskała stopień podharcmistrzyni. W latach 1934-37 była instruktorką Wydziału Zagranicznego Łódzkiej Komendy Chorągwi. W roku 1937 była hufcową na powiat łódzki.
Uczestniczyła w jubileuszowym zjeździe harcerzy w Spale w 1935 roku. Dwukrotnie wyjeżdżała do Belgii w celu prowadzenia obozów dla dzieci polskich emigrantów. W roku 1932 jako nauczycielka Szkoły Powszechnej w Konstantynowie założyła pierwszą drużynę harcerek imienia Królowej Kingi. A jaką była nauczycielką? Pani Anna Burdówna uczyła języka polskiego, historii, geografii. W roku szkolnym 1938-1939 uczyła także religii. W roku 2006 podczas jubileuszu 75-lecia Szkoły Podstawowej nr 2 jeden z przedwojennych absolwentów powiedział, że uczniowie bardzo chętnie uczęszczali do szkoły, ponieważ tutaj pracowała wspaniała nauczycielka oddana dzieciom. Była nią właśnie Anna Burdówna. Wróćmy kolejny raz do daty z listu, czyli do kwietnia 1938 roku. Za 2 miesiące będą wakacje. W wakacje pani Anna Burdówna otrzymała propozycję z Komendy Głównej Harcerstwa, aby od września objęła posadę nauczycielki na terenie Wolnego Miasta Gdańska. Tam miała także prowadzić działalność harcerską. Wolne Miasto Gdańsk było zamieszkałe głównie przez ludność niemiecką, w mniejszej ilości przez ludność polską. Były to tereny trudne i niebezpieczne, zwłaszcza w obliczu zbliżającej się wojny. Pani Anna Burdówna jednak przyjęła tę propozycję. Na te tereny kierowano ludzi silnych, sprawdzonych, wytrwałych. I od września objęła posadę nauczycielki w miejscowości Szymankowo, Simonsdorf. Szymankowo leży na trasie linii kolejowej między Malborkiem i Tczewem. Po kilku miesiącach zaproponowano jej funkcję kierowniczki szkoły w szkole w Ełganowie, Lamenstein. Pani Anna Burdówna została urlopowana tymczasowo na rok z konstantynowskiej szkoły, ale do Konstantynowa już nie powróci. Droga jej powrotna do Łodzi też będzie trudna i długa. Będzie wiodła przez więzienie w Gdańsku, a później przez 5 lat przez baraki i Lagerstrasse obozu Ravensbrück. Dlaczego Anna Burdówna znalazła się w obozie? 29 sierpnia 1939 roku, będąc kierowniczką szkoły w Ełganowie, Anna Burdówna otrzymała telefon z kierownictwa Polskiej Macierzy Szkolnej o konieczności zamknięcia szkoły i najlepiej opuszczenia tego terenu, Ze względu na grożące jej niebezpieczeństwo. Pani Burdówna w porozumieniu z Komitetem Rodzicielskim oraz patriotką, działaczką społeczną Kunegundą Pawłowską postanowiła nie dostosować się do tego nakazu. Pozostała. 1 września, w pierwszym dniu wybuchu wojny, z samego rana została aresztowana i osadzona w więzieniu w Gdańsku. Zarzucano jej polonizację dzieci niemieckich. Był to zarzut niesłuszny, ponieważ Anna Burdówna uczyła dzieci polskie według polskiego programu. Ale z chwilą wybuchu wojny teren Wolnego Miasta Gdańska został wcielony do Rzeszy, a ludność polska zamieszkująca te tereny została uznana za ludność niemiecką. I stąd właśnie wziął się ten zarzut. Do obozu w Ravensbrück została przetransportowana 1 kwietnia 1940 roku w ramach akcji likwidacyjnej polskiej inteligencji. W obozie nie zapomni o mieszkańcach Konstantynowa, a oni nie zapomną o niej. Świadczą o tym listy, które Anna Burdówna przesyłała z obozu do swojej rodziny. Spośród kilku listów, które posiadamy, w pięciu jest mowa o Konstantynowie. Przeczytam Państwu fragmenty dwóch z nich. Są to krótkie wzmianki, ponieważ w listach Polacy musieli ograniczać ilość tekstu, niemniej jednak pani Anna zawsze coś miłego napisała. List z kwietnia 1943 roku. Najdrożsi. Otrzymałam marcowy list i paczki. Tylko lekarstwa są zakazane. Wszystkie rzeczy były bardzo dobre i jak zwykle zapakowane z miłością. Dziękuję wszystkim, którzy tak serdecznie o mnie myślą. Przede wszystkim siostrom i znajomym z Konstantynowa. Ravensbrück, listopad 1943 rok. Pozdrawiam wszystkich znajomych, także siostry i wszystkich dobroczyńców, wszystkich z Konstantynowa. Pięcioletni pobyt pani Anny Burdówny w obozie to kolejna wzruszająca opowieść o tym, jak nasza przedwojenna nauczycielka dawała świadectwo swojej dzielności i prawdziwej miłości bliźniego. Jedna ze współwięźniarek nazwała ją aniołem z Ravensbrück. Pobyt pani Anny Burdówny w obozie to także historia obozowej konspiracyjnej drużyny harcerskiej Mury. Pani Burdówna była zastępową, przepraszam, podzastępową zastępu Cegły, jednego z pierwszych zastępów w tej drużynie.
Większość przedstawionych Państwu materiałów udostępnił szkole pan Jan Trofimowicz, depozytariusz pamiątek po pani Annie Burdównie oraz krzewiciel pamięci o niej. Serdecznie dziękujemy za te dary. Na tym zakończę moją opowieść. Dziękuję Państwu.